A ja się śmieję, kiedy ludzie mówią mi o tych królach za dalekich mórz. A ja się śmieję, wtedy odpowiadam im: nie mam nic prócz paru pięknych słów. A to ja, prawdziwym jestem.
I get a feeling it's gonna be a riot.
I don't read the newspapers because they all have ugly prints.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. Could be sitting, taking lunch. The news will hit you like a punch. It's only Tuesday.
Dojechałem, tak, tak. I kto go tutaj mamy? Pan Regeneration w swojej własnej osobie.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Za treść filmu teraz już nie odpowiadam, gdyż Alan prowadzi również działalność internetową, tak?
Ale teraz za szacunek dla kumpla Rafała będzie wszystko z respektem, bez żadnych przeklinań, więc jest okej.
Nie no, Alan jest to bardziej taki satyryczny koleś, nikomu nie ubliża, co mnie bardzo cieszy. Mam na imię Rafał i mój zawód to kierowca dużego składu. Można powiedzieć, że jestem nawet kierowcą zawodowym. Ale potęga! Uwielbiam moją pracę. Pozwala ona mi zwiedzać wiele miejsc. Na moim kanale możecie poznać, jak wygląda praca zawodowego kierowcy, oczywiście w sposób, jaki ja ją widzę. Moje motto to, żeby być lepszym człowiekiem, trzeba wykonywać pracę, którą się lubi albo wręcz się kocha.
Cześć, nazywam się Iwona.
Welcome to Saint-Tropez. Get fresh, gotta stay fly. Get the jet, I gotta stay high. High up like a la la la. Ain't nothing here that my money can't buy. Dolce, Gucci, and Louis V. Yak so big I could live in the sea. You for real? You can't see me. In these Dior frames, the whole world change. Mad bitches, so much bro. Feeling like when I wanna fuck them all. Get mad brain in my very fast car. Ferrari V12, Maranello on my arm. Ladies can't resist the charm. Haters, kiss the ring of the dawn. And we do this all day. Welcome to Saint-Tropez. Welcome to Saint-Tropez.
Oh yeah.
We make money, money we spending. Get mad honey, swimming in women. Imported linen, Egyptian cotton. The party just started, the party ain't stopping. Keep shit popping, popping these bottles. Haters keep hating, fucking these models. So much money like we own the lotto. Pull up to a club in a white Murcielago. It don't make dollars, it don't make sense. It don't make you rich, it don't mean shit, shit. We the shit. I mean, how much better can it get? Harleys, Maseratis, Gelatos. We make too much dough, and we spend it all day. Welcome to Saint-Tropez.
Oh yeah.
Too much money in the bank account. Hands in the air, make a scream and shout. When we're in Saint-Tropez, ballin', ballin' out. Too much money in the bank account. Hands in the air, make a scream and shout. When we're in Saint-Tropez, wildin', wildin' out.
Spending money in a large amount. Hands in the air, make a scream and shout. When we're in Saint-Tropez, wildin', wildin' out. Spending money in a large amount. Hands in the air, make a scream and shout. When we're in Saint-Tropez.
Witam. Nazywam się Piotr Jaskiernia. Od 30 ponad lat mieszkam w Stanach Zjednoczonych. Od 35 jestem kierowcą zawodowym.
Dziękuję, Panie, za zmierzch i za światło przed moim wozem. Dziękuję, Panie, za dzień, który minął bez niepowodzeń. Dziękuję za wszystkie zakręty, które mam już za sobą, a przy zakrętach następnych proszę o Twą pomoc.
Prowadź nas, Panie, łagodnie po zakrętach życia. Prowadź nas, Panie, łagodnie po zakrętach życia. Prowadź nas, Panie, łagodnie
Po zakrętach życia.
Prowadź nas, Panie, łagodnie.
Prowadź do domu.
Lata temu, kiedy zobaczyłem ten film, z miejsca zakochałem się w tej scenie. No i tak mi zostało.
Wszyscy mają mały, a ja duży. Żółty, żółty, żółty.
No to mamy wszystko.
A teraz zobaczcie sami.
Siemano. Nazywam się Artur. Od 12 lat mieszkam we Włoszech. Od 11 lat jeżdżę w tej firmie Foxysped. A w ogóle kierowcą jestem od 96 roku.
Ludzie, którym nikt nie współczuje, niby łatwa praca, ciągle tirem kieruje. Lecz to tylko są pozory, to nie jest praca, to są drogowe horrory. Co za robota, ciągłe życie w tirze, za parę groszy, daj im więcej, ty Żydzie. Poza domem, długimi miesiącami, codziennie siedzą w ciężarówce jak palec sami. Ich dzieci czasem rozczarowane, bo z dzieciństwa praktycznie kojarzą tylko mamę. Skąd to wiem? Nie mówię żadnych bredni, wiem, co to znaczy. Mój tato tirem jeździ, tak to jest, siódme poty za granicą i wielka nadzieja, że się dobrze z nim rozliczą. W telewizji wypadek za wypadkiem, nie wiesz, kto się rozbił, musisz pocieszać matkę. To człowiek, który w cieple i mrozie daje z siebie tyle, ile naprawdę może. Dziękuję, tato, wiem, że to ciężko, jazda tirem pokrywa się codzienną męką. To człowiek, który w cieple i mrozie daje z siebie tyle, ile naprawdę może. Dziękuję, tato, wiem, że to ciężko, jazda tirem pokrywa się codzienną męką. W święta szefowie ich wysyłają, a sami świętują, choć często dzieci nie mają. Na dworze mróz, minus 30 stopni, na jezdni męka, ale co poradzić, jak nie mogą zwolnić tempa. I tak bywa, że nawet nie mogą w Sylwka się napić piwa. Ciągle strach, jazda ostrożna, przez prawie cały dzień, to nie robot, ile można. Mimo tego, że dojadą w nadziei, szefowie najzwyczajniej robią z nich złodziei. Ciągłe oskarżenia o paliwo, bo chce im skrócić pensję, to się nazywa chciwość. Dobrze wiem, że to nie jest łatwa praca, a wielka radość, jak tato do domu wraca. Mam nadzieję, że to się zmieni i każdy ten zawód w głębi serca doceni. To człowiek, który w cieple i mrozie daje z siebie tyle, ile naprawdę może. Dziękuję, tato, wiem, że to ciężko, jazda tirem pokrywa się codzienną męką.
Ten pierdolony Regeneration się podczas parkowania przyjmie. Ale ja to miałem tydzień temu, znaczy w tamtym podróży, kurwa, więc wiem, że się nie przyjmie. Kurwa, kompletnie, a nie. Do kurwa, no. Więc tak. Nacisnąć na sprzęgło. Nie, kurwa. Hamulec najpierw.
Sprzęgło. I kurwa to gówno pierdolone. Regeneration, kurwa, będę 50 minut siedział jak... I bo tego nie przeczyta, kurwa, no. O, obroty idą w górę. Kurwa. System, kurwa, jebany, no. 50 minut mojego czasu idzie w dupę teraz, będę siedział jak... Odśnieżone będzie wszystko. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądało na autostradzie, bo tutaj to miasto miastem. To jestem w Regina, Saskatchewan. Co, jak będzie wiązane? Trzy, kurwa, te drzwi. Kurwa. Jestem na czwartym. Kurwa, nikt mi nie powie. Nikt mi nie powie, żeby się kurwa nie wkurwił. Dopiero co wyjechałem od klienta pół kilometra. Siedziałem tam 3,5 godziny, to se mogłem kurwa 1000 regeneration robić. Kurwa, wyjechałem, pokazał mi się ten. To światełko. <laughs> Czyli teraz muszę kurwa stanąć znowu na 40 minut. Kurwa regeneration zrobić, bo sensor nie działa, kurwa, no. Kurwa, stałem 3,5 kurwa godziny! I miałem kurwa w chuja czasu, to nie, to kurwa teraz, no jak już wyjechałem, następne 40.
Ładować, co chcą jeszcze tam do siebie na plac, no i czekam na razie, a to kurwa opóźnia wszystko, ja bym musiał w końcu 3 kursy zrobić, nie? Bo za ten poniedziałek to nie zdążyłem dwóch zrobić.
Yeah.
Alright.
Don't give me the stars.
Don't give me the stars, baby. Yeah.
Just give me one night in Ibiza. Yeah, yeah.
Let's go.
Don't you give me the stars. Don't you give me your love. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza. Don't you give me the stars. Don't you give me your love. Don't you give me your heart. Just give me one night in Ibiza. Just give me one night in Ibiza.
Hej, cześć, witajcie, dziennik pokładowy z dnia 27 września 2013 roku.
Comme te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e di' I love you.
Wake up, wake up. People get it on, gonna rock your body. Stand up, stand up. We moving all the way to the top. We're flying high, so high to the sky. And we land on the dance floor right. Tonight, we will blow this club away. From Rio to Jamaica, we are the party shakers. So welcome everybody. Let's party tonight. We'll sip until we're wasted. They call us troublemakers, but we just like to party and party tonight. To Jamaica, we are the party shakers. So welcome everybody. Let's party tonight. We'll sip until we're wasted. They call us troublemakers, but we just like to party and party tonight. Oh, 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 oh.